Powodem wizyty TVK WSM w wieluńskim sanepidzie jest stulecie służb sanitarnych w Polsce. Z tej okazji wydano m.in. okolicznościową publikację. Państwowy Powiatowy Inspektor Sanitarny w Wieluniu też świętuje, choć z okazji okrągłego jubileuszu nie będzie organizował specjalnej uroczystości. Warto jednak zwrócić uwagę na fakt, że historia służb sanitarnych w naszym regionie sięga już 1919 roku.
Po wyzwoleniu w 1945 roku organizacja służb sanitarnych oparta była na sieci Społecznej Służby Zdrowia, a podstawową jednostką organizacyjną był Okręgowy Powiatowy Ośrodek Zdrowia z biurem sanitarnym i tu kierował głównie tą akcją lekarz powiatowy. To samo możemy powiedzieć o Wieluniu, ponieważ w Wieluniu w 1945 roku przy Wydziale Zdrowia Powiatowej Rady Narodowej rozpoczęła działalność służba sanitarno-epidemiologiczna ówczesnego powiatu wieluńskiego jako powiatowa kolumna sanitarna z siedzibą przy ulicy Wojska Polskiego 2. Było to jedno pomieszczenie, zatrudniony był jeden kontroler sanitarny, który przeprowadzał kontrolę na terenie ówczesnego powiatu. Był to pan Czesław Rzepecki. Sytuacja się zmieniła w 1954 roku, kiedy został wydany dekret o Państwowej Inspekcji Sanitarnej i wówczas powiatowa kolumna sanitarna została przekształcona już w powiatową stację sanitarno-epidemiologiczną. Zatrudnienie zostało troszkę zwiększone, już wtedy pracowało w tej powiatowej stacji około 10 osób, w tym 4 kontrolerów sanitarnych na terenie innych ośrodków zdrowia ówczesnego powiatu.
Stacja zaraz po II wojnie światowej rozpoczęła swój dynamiczny rozwój. W tamtych latach pracowała w kilku lokalizacjach, stopniowo powiększając swój zespół i zakres badań.
Kolejnym takim etapem, jeśli chodzi o służby sanitarne na terenie naszego powiatu, to były lata 70., gdzie dzięki staraniom ówczesnych władz sanitarnych naszego powiatu i sanitarnych województwa łódzkiego powstaje oddział laboratoryjny z 4 pracowniami, również przy ulicy Wojska Polskiego zostaje zaadoptowany lokal mieszkalny i wtedy powstaje pracownia badania wody, pracownia badania żywności, pracownia bakteriologiczna i pracownia higieny pracy. I wówczas stacja już liczy około 30 osób, zwiększa swoje zatrudnienie, zwiększa wyposażenie laboratorium, przeprowadza gruntowne remonty. I tak się dzieje do 2000 roku, ponieważ jeszcze w międzyczasie trzykrotnie była zmieniona siedziba nasza, zmienialiśmy. To znaczy jeszcze była na ulicy Wojska Sieradzkiej, na ulicy Kaliskiej i na ulicy Śląskiej.
Przełomem dla wieluńskiego sanepidu był początek nowego wieku. Wtedy to stacja przeprowadziła się do nowej siedziby przy POW. Do swojej dyspozycji ma aż 3 piętra, nowoczesne laboratoria i zespół składający się teraz z 53 osób, badający m.in. stan wody, ale też dbający o czystość i higienę placówek żywieniowych i rzecz jasna środowiska naturalnego. Jeszcze w grudniu w podwojach Miejskiej Biblioteki stanie okolicznościowa wystawa prezentująca osiągnięcia wieluńskiego sanepidu na przestrzeni minionych 100 lat.
Nasze laboratorium Uzyskało certyfikat akredytacji w 2004 roku i zostaliśmy wciągnięci w tak zwaną zintegrowaną bazę laboratoryjną województwa łódzkiego. I obsługujemy badania nadzorowo stacje, obszar powiatu bełchatowskiego, powiatu wieruszowskiego, powiatu pajęczańskiego, no i oczywiście powiatu wieluńskiego. Zakupiliśmy dosyć drogą i taką konieczną aparaturę laboratoryjną, która nam pozwala na wykonanie tych badań tak zgodnie z wymogami, z przepisami unijnymi, ponieważ już jesteśmy w Unii, w związku z tym nasze wyniki nie mogą być podważalne i są uznawane w tej chwili na całym, nie tylko w Unii, ale na całym świecie, dlatego że to jest laboratorium akredytowane, tak jak już powiedziałam, przez Polskie Centrum Akredytacyjne w Warszawie.
Sanepid monitoruje również szczepienia. Niestety także w naszym regionie mamy osoby, które uchylają się od póki co obowiązkowych szczepień. Nie jest ich może dużo, ale na przestrzeni ostatnich lat liczba ta uległa niestety zwiększeniu. To niedobry objaw.
O ile w ubiegłym roku prowadziliśmy tylko dwie sprawy dotyczące osób, które uchylają się od szczepień, to w tym roku już do tego mamy 18. Także to jest taka tendencja bardzo niekorzystna. No my staramy się informować, edukować, tłumaczyć, wątpliwości rozwiewać. No i przede wszystkim opieramy się na dowodach i faktach naukowych. No ale niestety, kiedy to nie pomaga, musimy wszcząć postępowanie administracyjne, postępowanie egzekucyjne, które w celu przymuszenia osób uchylających się do wykonania tego obowiązku. Jest kalendarz szczepień, który bardzo dokładnie określa, kiedy, jakie szczepienia należy wykonać i w jakim okresie dzieci powinny być poddane, dlatego że w tej chwili u nas w Polsce jeszcze ten poziom wyszczepialności jest w miarę wysoki. Natomiast są już kraje, gdzie ten poziom wyszczepialności spada, a to już się staje niebezpieczne, dlatego że choroby, które nie było ich do tej pory, mogą się pojawić, no na przykład odra.
I na razie to wszystko. Po więcej zapraszamy już do tematu tygodnia. Tam cały wywiad z Barbarą Sułkowską. Będzie o historii, ale też o współczesnej roli wieluńskiego sanepidu.